Siemaneczko w drugiej części Let's Play Gothic Ciemność Gordotha. E, pozbierałem sobie już praktycznie wszystko. Mamy miecz strachu. E, no ma dużo lepsze obrażenia zdecydowanie i możemy go sobie założyć. No i wygląda poważniej, no. Poważniej, dobra. E, a jak tam z siłą stoimy? Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. E, moment, bo coś tu... Woda. No dobra, <laughs> weźmy sobie wodę. E, chrząszcza napoik też. E, chrząszcza sobie ubijemy. dziesięć expa piechotą nie chodzi. Dobra. Okej, znaleźliśmy ostatnio Diego. No, to jest grubsza sprawa. Oczywiście on czuje temat i tak samo jak my uważa, że sprawa zaginięcia Oldrika i śmierć ludzi w obozie to nie są dwie oddzielne, tylko to ma z, z sobą związek. E, musimy do magów iść, tak? Z tego co mi powiedział. Mhm. E, mm, dobra. Z magami ognia. Okej, tak też zrobimy. E, mamy tu strzały, chętnie. Czy ja mogę pójść dalej, czy już raczej nie? Czy chcę w ogóle pójść dalej? To jest dobre, e, dobre pytanie, bo nie jestem pewien. Były szkielety. Aha. E, dobra, czyli to nie ma znaczenia, czy ja chcę pójść, bo no nie ma opcji. Ale ja tu znalazłem jakiś klucz. I też je, klucz do kwatery Oldrika. A, to dostałem od Gomeza. Klucz do magazynu. Jeden klucz był u mnie w chacie też. Dziwne trochę. Bryłka rudy, bryłka rudy. Czemu tutaj po dziesięć tylko? Dziwna sprawa trochę z tym. No ale dobra. Y bonus do siły, zajebiście. Okej. Fajnie wyglądają te wszystkie takie potki, tylko mają ciemną barwę, takie odcienie. Podoba mi się ich wizerunek. <laughs> Wizerunek, nie, nie skalany mają wizerunek. Ym, myślę, że możemy walnąć od razu do siły plus pięć. Dobra, żałuję, że... A może po drodze yy, weźmiemy... No nie, no tu już nic więcej nie wyczaruję. Yy, z, o, ze stołu od magnatów żarcie. Szkielety chyba nie wstały tutaj na nowo, nie? Wszystko stąd zebrałem? Raczej tak. Z kucharzem można pogadać oczywiście też. Ale ogólnie no spadamy stąd. Dobra. Hmm. Dźwięk został tak jak był w ostatnim odcinku. On już się schował, ten kucharzyna?
O Jezu, jest to samo... Dobra, co ostatnio? Nie, to jest ten... To nie jest ten, co wtedy był taki spanikowany. Chyba nie. Dobra, wychodzimy stąd. Zapiszmy sobie, bo ja się tak trochę chyba zapewnie czuję. Zaraz czuję, zaraz coś czuję, że gra może mnie skarcić. O, proszę bardzo. Nie, naprawdę nie wiedziałem. Chciałem się tu po prostu rozejrzeć. Chciałem się tu cholera jasna rozejrzeć po prostu. A, co to jest? E, chłopski miecz. Był taki oryginalnie miecz? Bo ten miecz strachu to mi się kojarzy, ale chłopski miecz? Jakoś... Jakoś nieszczególnie. A czy tutaj jest to wyjście tajemne z wieży? Nie, zaślepione jest, dobra. Znaczy tajemne, ewakuacyjne. To tyle jeśli chodzi o naszego kuchcika. Kolejna osoba wyzionęła ducha. Jest bardzo niedobrze. On się do mnie odwraca? W jakim celu? Coś ode mnie chce? Nie, dobra, przez chwilę mi się wydawało. Nie ma sensu iść na zewnątrz. Ale warto posprawdzać zakamarki. Czy czasami, wiecie, czy czasami czegoś nie ma? Bartolo? Nie wiem, po co ta broń wyciągnięta, stary. No ale dobra. Nie wiem, czy chcę Gomezowi już raport składać.
Pomyślałem.
Słucham więc.
Niczego konkretnego.
Tak myślałem. Przecież mógł coś powiedzieć o Diego, nie? Yy, dobra. To muszę sobie panowie pozbierać. Znaczy niekoniecznie sztućce, ale te wszystkie e, szyneczki i, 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 i fajne rzeczy do żarcia chcę sobie pozbierać ze względu na to, że to mi się na pewno przyda. Także chyba się nie pogniewacie. No dobra. I spieprzamy do magów. Już teraz czu... O kurwa mać. Okej. Mam nadzieję, że to nie chodziło o mnie. Ja trochę się boję, że ten strażnik ma problem ze mną. Nie, po prostu... Nie, dobra, coś, coś tutaj się dzieje niedobrego. Że wszyscy są poddenerwowani. Już nie będziemy tam grzebać po skrzyniach, ani próbować brać tych mieczy, absolutnie. Chodźmy w kierunku magów.
Tutaj w tym zakamarku coś jest. Dobra, bo zaraz zdechnę w takim jednym zakamarku, jak tak będę pilnie sprawdzał wszystko.
Halo! Jest tu kto? Cholera, co tu się wydarzyło?
To był nasz bohater? Na pewno jest tu jakaś rozpierducha. I to gruba. W mordę z magami? Magowie sobie nie poradzili? Musiałem spróbować. Zobaczmy pokój obok. No nie, tutaj też jest lipa. Jest tutaj coś ciekawego? Czy nie konie? <laughs> Raczej niekoniecznie. Dobra. Chodźmy na górę. No ale przecież tu, pff, kurde, cała chmara magów była, no. Co tam się na górze stało? Okej, ktoś tutaj jednak jest. Co jest grane?
Mistrzu Coristo przysyła mnie Diego.
Moja energia słabnie. Zabiera mi ją. Musicie działać. Szybko!
Co jest grane? No nie, kurwa, pójdzie spać. Jak Iberion. Przeklęci. Dobra, mamy jakąś księgę. Zobaczmy sobie tą księgę. Przeklęci. Niewiele się pamięta i niewielu ma odwagę, by rozmyślać o tym, co działo się tysiąc lat temu w Górniczej Dolinie. Jeden z pierwszych założonych zakonów Innosa, przynoszący pierwotnie chwałę bogom ognia, został przeklęty po wieczność. Magowie, odprawiając mroczne rytuały, zwrócili się ku potędze ciemności, zdradzając swojego boga. Innos w swojej wściekłości potępił wyznawców i przesłał ich chroń, przestał ich chronić. Beliar wykorzystał okazję. Przemienił on magów w bestia arcymistrza kierującego mrocznymi rytuał, rytuałami w potężnego demona. Upadły klasztor, w którym mieszkali przeklęci magowie, trafił w najczarniejsze czeluści piekieł. Okej, kurwa, czy tu będzie walka finałowa z jakimś arcydemonem? Eee, czyli Oldrickiem? Tak obstawiam teraz po tej księdze. Dobra, tu nic więcej nie wyczarujemy. Okej. Mamy tu jakiegoś gościa. Nie wiem, o co chodzi.
Witaj, przyjacielu. Jestem posłańcem magów wody. Zwał mnie Werter.
No.
Po pierwsze, nie jestem twoim przyjacielem. Po drugie, Coristo, mistrz magów ognia, jest chwilowo niedysponowany.
Ale jak to? Przynoszę wieści od arcymistrza Saturasa.
O co chodzi?
Co tutaj robisz?
Jak mówiłem, przynoszę wieści z nowego obozu. Saturas, najwyższy z magów wody, jest zaniepokojony tutejszą sytuacją.
Szczerze mówiąc, nie wyglądasz mi na posłańca.
No, trochę tak.
Widzę, że nie mam do czynienia z żółtodziobem. Słuchaj, nowy obóz wysłał mnie tutaj jako szpiega. Mam ważne informacje dla Coristo. Zanim mnie wydasz Gomezowi, chcę powiedzieć, że moje intencje nie są wrogie. Zainteresuje cię na pewno, że człowieka zamieszanego w całe to bagno, niejakiego magnata Oldrika, widziano jakiś czas temu w naszym obozie.
Mów dalej.
Co ty?
Ściany mają uszy, a w zamku pełno ludzi Gomeza. Nie czuję się bezpiecznie. Spotkamy się na placu targowym. Tam powiem ci wszystko, co wiem. Tymczasem sprawdzę, co u Coristo.
Do zobaczenia.
No. Okej, okay, przez chwilę myślałem, że się będziemy tłuc. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobra. E, albo może dalej będziemy się tłuc, tylko chce mnie wyciągnąć gdzieś. To w sumie też jest pra pra prawdopodobne, bo nie zapominajmy, że to jest po prostu e, cholerny szkodnik. I tyle w temacie. E, nie ma tu żadnej gadki szmatki z nikim? Nie no, wszyscy śpią w sumie o tej godzinie. Czego ja się tutaj spodziewałem, że co tutaj znajdę? Zaraz się rozejrzyjmy. Porządnie. Kurwa, wszystkich magów, tylko Coristo został. No, wszystkich magów załatwiło? W nowym obozie był, yy, był widziany, może szukał, może chciał znowu, nie wiem, wyssać energię od magów wody, no nie wiem. Nie wiem, czy jest sens tam iść. Nie. Kurwa, chciałem powiedzieć nie, ale no ciekawość, ciekawość wrodzona, no nie pozwoli mi tego zostawić. Obojętnie. Mamy tu strażnika. Coś tutaj w celach się pozmieniało. Nie, dobra, no za, za dużo kombinuję. No też, wiecie, nauczony jestem, że w Gothicu trzeba każdy kąt sprawdzać, aczkolwiek raczej nie w tej modyfikacji, mam takie wrażenie. E, może bardziej powinienem trzymać się śledztwa. Pewnie teraz potwierdzacie ten fakt, więc no tak zrobimy. Chodźmy na plac targowy. Może po, po drodze Diego będzie. <laughs> Powiemy, że z magami jest mega lipa i to jest bardzo niepokojące, bo w takich egzorcyzmach magowie byliby bardzo przydatni i ogólnie w walce z Beliarem, a jednak ich nie ma.
Dobra, słuchaj Diego, sprawa się oczywiście skomplikowała.
Byłem u magów ognia.
Mhm.
I co ci powiedzieli?
Spotkałem arcymistrza Coristo, który natychmiast zasłabł. Miałem wrażenie, że coś zabiera mu siły. Natknąłem się również na niejakiego Wertera, szkodnika z nowego obozu. Twierdzi, że Oldrick był widziany w ich obozie. Mamy się spotkać na placu targowym.
Werter? Jak się on tu dostał? Przecież bramy są zamknięte. Koniecznie musisz z nim porozmawiać.
No tak.
Przejdźmy do konkretów. Oto dokumenty, które mogą ci pomóc w śledztwie.
Mhm.
Listę podejrzanych od Jana oraz list gończy za Morwesem. Przejrzyj je. Pamiętaj, że jeśli się czegoś dowiesz, melduj się u mnie. Najważniejsze w obecnej chwili to życie kopaczy.
O, takie podejście to rozumiem. Kurde, jak, jak on się tu dostał? Zapomniałem, że bramy są zamknięte.
Co to za list gończy? Kim jest Morwes?
Problem w tym, że niewiele o nim wiemy. W obozie pojawia się niespodziewanie i równie w tajemniczy sposób znika. Magnaci mówili mi, że Morwes często rozmawiał z Oldrickiem. Ponoć to on zainspirował Oldricka do rozpoczęcia praktyk z czarną magią. Jeżeli nie odnajdziemy Morwesa, to prawdopodobnie nigdy nie dowiemy się, co stało się z Oldrickiem i dlaczego niespodziewanie zniknął.
Ech, no tak, dobra. E, mam dokumenty, mam też wpisy. Dobra, zobaczmy te dokumenty może pierwotnie. Okej. Lista podejrzanych od Jana, co ciekawe. Lista podejrzanych. W związku z morderstwami w obozie przygotowałem listę podejrzanych kopaczy, którzy dawno nie byli widziani przez strażników w kopalni. Zahir, nieobecny od dawna, sprawdźcie go. Oskar, nie pracuje od przeszło paru tygodni. Kilka razy uciekał z kopalni. Wiktor, nieobecny w kopalni od tygodnia. Kupił u Santino krótki miecz. W jego towarzystwie często widziano kopacza o imieniu e, Dustiego. Ulf, widziany w kopalni tylko raz. Sprawdźcie, czy dalej mieszka w obozie. Pozostali kopacze pracują regularnie. Gdybyście potrzebowali dalszych informacji, przyślijcie posłańca Jan. Okej. No dobra. Dobrze, dobrze, ogarniemy temat. Nic więcej tutaj chyba nie ma konkretnego, nie. Na plac targowy i tak musimy się udać. Tam będzie ten szkodnik siedział. Chociaż nie ukrywam, że banda kopaczy, którą musimy przepytać, też mnie interesuje. O. Nie wiem, czy trzeba gadać ze wszystkimi kopaczami? Yy, czy szukać tylko tych, którzy mają imię? Już nie jestem... O, Osk- Oskar był na tej liście? Cholera jasna. Czekajcie, wolę się upewnić. Oskar nie pracuje... No oczywiście, że tak. Słuchaj.
Kim jesteś?
A co cię to obchodzi? Ech, zwą mnie Oskar.
Mam informację, że od paru tygodni nie stawiłeś się w kopalni.
I co, podejrzewasz mnie o coś?
Myślę, że możesz mieć coś wspólnego z morderstwami w obozie.
Nie rozśmieszaj mnie. Nie pracuję, gdyż wiem, że żaden z tych cholernych strażników nie zdoła mnie obronić. Mam oddać wykopaną rudę partaczom Gomeza i przy okazji zostać zabitym we śnie przez jakiegoś szaleńca? Niedoczekanie! Jak tylko bramy zostaną otwarte, natychmiast wyruszę do nowego obozu.
No, to cię muszę rozczarować, bo tam też chyba nie jest za dobrze.
Spójrz, znasz tego człowieka? Widziałeś go?
Nie kojarzę jego twarzy.
Ma na imię Morwes.
Morwes. Słyszałem, że robi jakieś podejrzane interesy z jednym z magnatów i paroma kopaczami.
O.
Mówili o nim, że jest niebezpieczny. Mówili, że jeśli wejdziesz mu w drogę, to możesz kopać sobie grób.
Kto mówił?
Powiedziałem ci i tak za dużo. Dobra rada, nie pytaj o niego. Morwes jest nieuchwytny. Jeżeli zaczniesz brnąć w jego temat, to on znajdzie ciebie.
Mhm. Ty mi zabrałeś ten dokument? Nie. Dobra. A, czyli jednego gagatka mamy już odfajkowanego. Dobrze, bardzo dobrze. Z paroma kopaczami robił też coś. Czyli co, śmierdzi trochę jakimś kultem, nie? Ale co, on naobiecywał temu e, Oldrikowi, że pewnie rozwali Gomeza, jak będzie tam praktykował czarną magię. Tam może na razie nie ma sensu iść. Nie wiem, czy tutaj się coś pozmieniało. O, chłopaki. Myślałem, że z Nekiem coś się uda zagadać, kurde, liczyłem. Fajny wątek miał w kronikach Nek. I spoko ziomeczek się wydawał, troszkę taki ciapowaty, ale... Dobra, ale skupmy się na robocie. To na tym szkodniku cały czas myślę. Kurwa, no to nie ufam mu ani trochę. Kim ty jesteś? Zwykłym kopaczem, dobra. Fajnie, że nie drą japy. Jak wchodzimy im do chaty, nie? Przynajmniej to jest takie dość... Dość spoko.
Ty nie śpisz, spoko. Herek. Ciebie chyba nie ma na liście, ale... Tak? Naprawdę? No dobra, musimy pogadać.
Musimy porozmawiać.
Proszę, proszę. Detektyw, który wsadził mnie do kolonii karnej, chce ze mną rozmawiać.
Zabiłeś jednej nocy wiele niewinnych osób. Miałem zlecenie i cię wytropiłem.
Niewinnych? Te sukinsyny od dawna nie płacili mi za robotę na farmie. Śmierć się im należała. Co? Pewnie przyszedłeś zapytać, czy mam coś wspólnego z zamordowanymi kopaczami.
Mhm.
Uprzedzę cię. Nie. Podoba mi się tutaj. Nie widzę potrzeby w zabijaniu moich kumpli. Teraz odwal się ode mnie.
No dobra. <laughs> Ciekawy smaczek, ciekawy. Mamy kolejnego kopacza. No chatka po chatce trzeba sprawdzać, no inaczej tego nie ogarniemy. Zaraz zejdziemy piętro niżej. Na plac targowy. Dobra, tu jest pusto. Dobra, jeszcze możemy w sumie... O, Dustiego mamy. Też dobrze.
Witaj, zbieram informacje o jednym z magnatów.
Dzisiejsza noc jest mroczniejsza niż zwykle. Co to może oznaczać? Czyżby Innos się od nas odwrócił?
Oby nie.
Słucham cię. Co chcesz wiedzieć?
Poszukuję człowieka imieniem Morwes.
Cii, nie gadaj tak głośno, na Boga!
Interesująca reakcja. Mów co wiesz.
Do tej pory trzymałem język za zębami, ale odkąd giną niewinni w obozie, to nie mogę sobie już na to pozwolić. Pewnej nocy przyszedł do mnie człowiek ubrany w czarną szatę. Nie przedstawił się. Zaoferował mnóstwo bryłek rudy w zamian za pomoc w werbowaniu ludzi do jakiejś tajemniczej organizacji. Mam tutaj dobre kontakty i mógłbym oczywiście pomóc, ale odmówiłem. W jego twarzy wypisana była śmierć. Dowiedziałem się później, że ów człowiek zwie się Morwes. Dowiedziałem się także, że jego propozycję przyjął Wiktor.
Gdzie mieszka Wiktor?
W chacie nieopodal południowej bramy.
Dzięki za informację.
Dobra. No, to całe szczęście, że nie przyjąłeś tego. Był zainteresowany propozycją Wiktor, mieszkający nieopodal południowej bramy. Dobrze, dobrze wiedzieć. Już jakieś tam, wiecie, tropy, yy, że tak powiem, jakieś kropki się łączą. Spoko.
Tylko tak, no plac targowy, a gdzie jest ten cholerny szkodnik przebiegły? Tu go nie widzę. Tutaj to stacjonował. No właśnie, ciekawe gdzieś... A, jest świstak. Nie śpi? Hm. Dobra, no w sumie taka atmosfera jest w obozie, że się nie dziwię. Że lepiej nie spać po prostu. Dobra, ale... Mamy kopacza. Tu jest pusto. No szukam, gdzie może być ten szkodnik. Każda chata musi być sprawdzona. No nie śpią kopacze, no i w sumie dobrze, no. Taki klimacik nadaje temu wszystkiemu. No ze strachu oczywiście nie śpią. Ani trochę im się... O, mamy Wiktora, proszę bardzo. Jak miło.
Masz na imię Wiktor, zgadza się?
Ty, tak?
Nie stawiasz się regularnie w kopalni, ponadto kupiłeś broń. Możesz się wytłumaczyć?
Dajcie mi spokój. Nic nie wiem. Ja nic złego nie zrobiłem.
Czyżby?
Odejdź. Błagam.
No już za późno.
Wiem, że zadawałeś się z Morwesem, nie wykręcaj się.
Co? Kto ci to powiedział?
Mówiłem, żebyś się nie wykręcał.
Żałuję wszystkiego. Chciałem się wycofać, ale nie mogłem. Złożyłem zeznania strażnikom z obozu. Nic więcej nikomu już nie powiem. Odejdź.
Ten człowiek jest autentycznie przerażony, raczej nie wyciągnę od niego żadnych informacji.
Yy, Okej. <laughs> Okay. Rozumiem, że to sobie tak w myślach powiedział. No dobra. No nie wyciągniemy żadnej informacji. No okej. Okay. Myślę, że tutaj też sobie zrobimy koniec tego odcinka. Kurde, myślałem, że od tego Wiktora dużo więcej się dowiem. O, tu jest ten, dobra, tego szaleńca sobie zostawimy na pewno na przyszły odcinek, także na dzisiaj to by było na tyle. No, atmosfera się zagęszcza. Myślałem, że właśnie ten trop będzie taki główniejszy, a jednak okazał się główniejszy <laughs> z Wiktorem. No, ten szkodnik mnie ciekawi. Uuu, tam są drzwi zamontowane. Ciekawe. Dobra, nic, na dzisiaj to tyle, także na razie.